Ruszyła Akademia Ratownictwa Kataklizmowego, w której mam zaszczyt być wykładowcą. Tu jest mój szef. Przedstaw się proszę.
Witam, Darek Krupiński.
Jeszcze troszeczkę więcej, <laughs> żeby ludzie wiedzieli.
Jestem prezesem spółki Ratownictwo Kataklizmowe Akademia Szkoleniowo-Treningowa, która właśnie rusza. Będziemy zajmować się szkoleniami i profesjonalnymi dla instytucji, służb, urzędów, szkół, ale również dla turystów indywidualnych, grupowych, dla grup młodzieży i tym podobne.
Słuchajcie, to jest to, co od kilku lat właśnie Wam mówiłem o obronie cywilnej dla osób indywidualnych, o obronie cywilnej dla osób zainteresowanych jakimkolwiek przetrwaniem. Właśnie powstała teraz ta nasza akademia, która jest w stanie Wam to zapewnić. Nie skupiamy się na typowej takiej komercji, jak to zawsze się mówi. Jesteśmy na kompleksie Włodarz. Mamy do dyspozycji podziemia, mamy Tyrolkę, mamy podziemia Ludwikowic Kłodzkich i do tego jeszcze całą infrastrukturę naziemną. Dzięki Krzysztofowi Szpakowskiemu mamy możliwość realizowania tego dzieła i tego zadania. Także słuchajcie, to co do tej pory się działo, to co ja Wam mówiłem o tych wszystkich szkoleniach, na tych wszystkich sympozjach, na których występowałem, teraz to właśnie tutaj realizujemy. Od kilku dni mieszkamy w tym terenie, w lesie. Przyjeżdżają tutaj ludzie, korzystają z tego, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, wystarczy wejść na stronę włodarza i wszystkiego się dowie.